Kochani, bo idzie pełnia, pełnia z zaćmieniem, a zaćmienie jakby podbija pełnię ze 4 razy. A we mnie pootwierały się, myślę, ważne tematy i ponieważ kolejny znak już dostaję, żeby się nimi z wami podzielić, to się podzielę. A mianowicie temat jest o zasługiwaniu. Albo temat jest o tym, o naszej ranie pod tytułem nie zasługuję. Bo często jest tak, że pomimo całej pracy, którą wykonujemy we własnym rozwoju, pomimo usuwania jakichś starych programów, które nam już nie służą, często bardzo, bardzo i jeszcze bardziej głęboko nosimy taką ranę pod tytułem nie, to już jest za dużo. Nie, nie jestem tego warta, nie jestem tego warty, nie, za mało się namęczyłem, żeby to osiągnąć. Czyli na przykład manifestujemy coś, o czym zawsze marzyliśmy. Dajmy na to świetnych klientów, może świetny związek, może pieniądze. Manifestujemy, manifestujemy, ale równocześnie kreujemy rzeczywistość, w którym tego nie ma. Dlaczego? Bo w momencie na przykład, kiedy pojawia się taki klient, to my nagle czujemy jakiegoś rodzaju ból, zaskoczenie, niewygodę i nagle takie ojej, to ja się nie napracowałam, nie napracowałem, a ten ktoś przychodzi i chce mi płacić? To jednak tak można? Tak, przecież to tak nie wypada? Przecież ja muszę się zaharować? Przecież ja jestem wtedy tylko coś wart i wtedy tylko coś warta, jak osiągnę coś super, ekstra spektakularnego, jak przekroczę sama siebie, zamęczę się, zadręczę, to wtedy dopiero jestem warta. Czyli równocześnie sabotujemy same siebie, samych siebie i kreujemy rzeczywistość, w których tych rzeczy nie ma. Dlaczego? Bo kiedy tego nie było, czuliśmy się w jakiś sposób bezpiecznie. Kiedy tego nie było, znaliśmy swoje stare śmieci. Nie musieliśmy się poszerzać. Czuliśmy się niewystarczający może, że innym to się powodzi, a nam nie. I było nam w tym grajdołku bezpiecznie. Natomiast kiedy dostajemy to na tacy, to zaczyna nas bardzo boleć. I teraz, żeby wejść w ten ból i znaleźć, co nas boli, to jest spora praca. Ale tu Wam właśnie podpowiem, <laughs> co Was może boleć, bo mnie to zabolało od piątku. I chodziłam tyle dni, nie wiedziałam, o co chodzi. I wreszcie bęk, przyszło. Boli mnie moja rana pod tytułem jestem niewystarczająca. Nie zasługuję. Moja wartość jest wysoka tylko wtedy, kiedy super wydajnie pracuję, kiedy super wydajnie jestem zajęta, a nie wtedy, kiedy leżę o.
Na leżaczku. To do mnie przyszło. Moja wartość jest tylko wtedy, jak mam wszystko zaplanowane, jak do wszystkiego dochodzę w jakimś, słuchajcie, wiecie, wysiłku ogromnym. A jak samo płynie, jak samo się zadziewa, jak samo spada z nieba, <gasps> nagle nie. Więc jeżeli się coś w twoim życiu nie pojawia, pomimo tego, że wysyłasz jakby zamówienia do wszechświata, manifestujesz, pilnujesz swoich wibracji, pielęgnujesz wdzięczność, a to się nie pojawia, to znaczy, że tam jest jeszcze coś do uleczenia w nas. Ta miłość bezwarunkowa do siebie. I ponieważ to było tak bardzo związane z moimi osobistymi rzeczami, to nie miałam w planach się z wami tym dzielić, ale przyjechałam tutaj i pierwsze, co dostałam, piękne śniadanie, upał, słońce, o Jezus, luksus. No i dostałam super ekstra kawkę. Ja kawę piję tylko od wielkiego dzwonu, więc to był taki dla mnie moment super ważny, żeby wypić sobie spokojnie tę kawkę. I nie mija 20 minut, a przychodzi drugi kelner i przynosi mi drugą kawę. Ja, ale o czym to jest? Dlaczego dostaję kolejny raz mój wielki dzwon, mój wielki, wyjątkowy jakby symbol? No dla mnie natychmiast usłyszałam, wiecie, w tyle. A co jeżeli będziesz miała 2 razy więcej niż chcesz? Później siedzę na basenie, patrzę na takie piękne drzewo.
O, dokładnie na to. I mówię, kurczę, jaki ładny bananowiec. On jest naprawdę duży, on jest naprawdę duży. Ja po chwili się przyglądam, a to nie jest bananowiec, słuchajcie, to jest strelicja. I ona ma kwiaty, tutaj jeszcze nie rozkwitły, ale tutaj będą wychodzić za chwilę. Jakieś 5 razy większe niż te strelicje, które znamy w naszej kwiaciarni.
No i dla mnie znowu, wiecie, taki symbol. A co, gdyby to, co mam dla ciebie, 5 razy przekracza to, o czym marzyłaś, to, czego pragnęłaś? Ja natychmiast, wiecie, i to oczywiście można traktować jako taką zabawę z wszechświatem, jako taką, wiecie, rozrywkę. Ale wyobraź sobie, nie dostajesz to, czego pragniesz, dostajesz 5 razy więcej, dostajesz 50 razy więcej. Chcesz 10 tysięcy, dostajesz 500 tysięcy. Co czujesz? Co się w tobie odzywa? Bo we mnie było takie to się tak da? To za dużo? Ja nie wierzę. I odpychałam. I automatycznie, bezwiednie odpychałam, ponieważ kiedy pojawiało się to, co manifestowałam z lekkością, z miłością, z radością, ja jednak w środku odczuwałam swego rodzaju ból, bo jest tam we mnie ta rana, że nie, ja muszę udowadniać, że jestem coś warta, ja muszę osiągać ważne rzeczy, żeby wiedzieć, że jestem warta, że pewnie też muszę coś robić wyjątkowego, namęczyć się, żeby siebie kochać. I tu jest znowu lekcja o jeszcze większym kochaniu, o jeszcze, jeszcze większym. No i wiecie, nadchodzi pełnia.
Pełnia z zaćmieniem, więc wyjątkowo silna. No i piękny czas. Wam też tu często opowiadam, że pełnia oświetla nasze najbardziej poskrywane cienie i miejsca, które potrzebują jakby być zobaczone. No i pytanie, co chcesz uwolnić? I może to jest twój temat na tę pełnię. I wiecie, zadziewają się teraz naprawdę przepiękne rzeczy. Transformacje mogą się dziać w ciągu jednej nocy. I teraz pytanie, czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy wreszcie to uwolnić? Najpierw zauważyć u siebie, a później powiedzieć, nie, już nie chcę nowej rzeczywistości siedząc w starej klatce. Nie, odpuszczam. I wiem, że w tej klatce było wbrew pozorom bezpiecznie, bo tam były znajome przekonania, znajome ograniczenia, ale było bezpiecznie. I łatwo jest powiedzieć, nie, ja jednak to nie udaje mi się manifestować. Nie, jednak dla mnie prawa wszechświata nie działają. Jednak nie, to w ogóle jakaś, wiecie, bójda na resorach. Bo powiedzieć, okej, prawa wszechświata u mnie działają, tylko coś jest jeszcze we mnie, co wymaga uwolnienia, jest dużo trudniejsze. Ja na swój użytek nazwałam to sobie taką raną otrzymywania, bo kiedy otrzymuję bez wysiłku, to boję się, że zniknę. To boję się, że zniknie cała moja wartość. No bo wtedy jak ja już udowodnię, już nie będę mówiła, że mam same piątki, że mam świadectwo z czerwonym paskiem, że zbudowałam to, tamto, owamto, firmę, zasoby. Nie, jeżeli będę dostawać od tak, to może ja sama zniknę, może ta moja wartość zniknie. Ja coś takiego w sobie odkryłam, co było niesamowite. Więc poszukajcie, poszukajcie, bo jeżeli pragniecie czegoś, a to się nie zadziewa, to może to jest właśnie ten powód. Czyli po pierwsze, zastanów się, czy masz takie przekonanie, że najpierw musimy cierpieć, napracować się, doznać jakiejś krzywdy, żeby zasłużyć później na coś lepszego. Czy masz to przekonanie? Drugie, sprawdź, czy czasem nie odrzucasz gdzieś bardzo głęboko w sobie, na zupełnie podświadomym poziomie. Nie odrzucasz tego, co dostajesz, odrzucasz raz, drugi, trzeci, po to, żeby zarobić, żeby napracować się, żeby udowodnić, że tak, tobie się to należy, ale dopiero jak pazurami wydrzesz to z przestrzeni wszechświata. Trzecie. Czy kiedy otrzymujesz, przypatrz się bardzo głęboko albo wyobraź sobie taką sytuację, że otrzymujesz 4 razy więcej niż pragniesz. Co się dzieje w tobie? Czy odczuwasz swego rodzaju ból poczucia bycia nie dość wartą, nie dość wartym otrzymywania od tak?
Wyobraź sobie, że teraz dzwoni do ciebie twój wymarzony klient. Wyobraź sobie, że masz teraz ten dom, tę pracę, ten związek. I tutaj na zewnątrz, okej, wszystko się oczywiście zasługuje na to, zasługuje, ale teraz naprawdę sobie wyobraź, że stoi to jutro u twoich drzwi. I co? Czy coś się w tobie odzywa? Bo jeżeli odzywa się jakieś, ale to tak możliwe? Nie, to się na pewno nie stanie. To znaczy, że tam jest właśnie ta rana, która nas boli. A żeby nas nie bolało, po prostu nie przyciągamy, nie manifestujemy, nie kończymy jakby przyciągania tych rzeczy. Czwarte, dopuść do swojej świadomości, że to, co się wydarza, jest jakby chronisz samą siebie, chronisz samego siebie, odrzucając to, co nie może, czy kreując rzeczywistość, w której nie ma tego, czego pragniesz, chronisz samego siebie, samą siebie i tę swoją ranę. Więc spokojnie, z miłością. Po piąte, chciałabym tu Wam dać jakąś cudowną radę, jak uzdrowić tę ranę otrzymywania. Jeszcze sama nie wiem, bo pracuje to we mnie dopiero od kilku dni, ale po pierwsze, jak coś <laughs> znajdę, to się na pewno z Wami podzielę, a po drugie, czuję, że sam fakt wyciągnięcia tego na powierzchnię już jest mocno uzdrawiający. Sam fakt przyznania samej przed sobą, że tak, czuję właśnie w taki sposób. No i wiecie, teraz przyjdzie pełnia, więc myślę, że to trafi do mojego dziennika z intencją rozpuszczenia tego ograniczenia. I wiecie, im pewnie słyszeliśmy już gdzieś nie raz, nie dwa o tej kwestii, że trzeba się poszerzać, otwierać na przyjmowanie, ale dla mnie to było takie trochę enigmatyczne. Ja od piątku chodzę z tym, otwieram się na przyjmowanie, otwieram się na przyjmowanie, ale to do końca nie o to chodziło. To chodziło znowu, żeby zdjąć blokadę tamtego właśnie odrzucania tego, czego pragnę, w obawie, że będzie mnie bolało. Że tak może mało znaczę, ponieważ swoją wartość uzależniałam od tego, jak wiele się napracuję, jak wyjątkowa jestem, jak mądra jestem, jak wyszukałam, znalazłam, jak oryginalna, jak wspaniała. A jeżeli dostaję od tak, to znikam. I cała moja wyjątkowość znika. Bo tak, nie? Czyli kreuję rzeczywistość, w której mam klientów, mam miłość, mam zdrowie, mam pieniądze, mam to, czego pragnę, nawet za cenę tego dyskomfortu związanego z bólem i z odezwaniem się tej mojej rany niezasługiwania i tej rany otrzymywania. Czyli tak, nie wiem, czy udało mi się przekazać to w słowach, ale kiedy to odkryłam, to okazuje się być to bardzo, bardzo ważnym elementem w moim rozwoju. To odpowiedzenie sobie, Dlaczego kreowanie rzeczywistości bez tego, o czym marzę, odbieram jako bezpieczniejsze niż wejście w tę rzeczywistość, bo wykreować to nie jest problem, niż wejście w tę rzeczywistość, gdzie jest to, o czym marzę. Więc może udało mi się to przekazać, kochani. Gdybyście oczywiście mieli jakiekolwiek pytania, to napiszcie, postaram się odpowiedzieć. Temat, myślę, bardzo ciekawy.